Polityka odgrywa się zawsze w cieniu wojny lub w cieniu pokoju. Patrząc z perspektywy ochrony i odporności cyberprzestrzeni, nie da się rozdzielić działań agresywnych od działań zaczepnych czy działań mających na celu rozpoznanie danego pola bitwy. Dlatego posługiwanie się tymi terminami, czy wojny i pokoju, dzisiaj traci na znaczeniu, szczególnie jeśli mówimy o zarządzaniu internetem, internetem rzeczy, czy też odporności przeciętnego użytkownika sieci. Robimy wszystko, co w naszej mocy. Między innymi powołaliśmy na początku tego roku czasopismo interdyscyplinarne ACIG, które ma właśnie sprostać temu wyzwaniu współczesności, jakim jest upowszechnianie dyskursu na najwyższym poziomie o odporności, świadomości, ale także o roli sztucznej inteligencji w umacnianiu odporności i jej kształtowaniu na rzecz oczywiście wzmocnienia procesów bezpieczeństwa. Nie ma takich zaskoczeń, dlatego że analizy, które były publikowane już kilka lat temu, oczekiwały i przewidywały pewne działania w cyberprzestrzeni już przy innych konfliktach czy przemocy politycznej. Ich intensyfikacja, z którą się dzisiaj zmierzamy, wynika także z rozwoju technologicznego aktorów stosunków międzynarodowych, w tym państw, więc nie jest niczym, czego nie można było wcześniej zaprojektować, tudzież przygotować. Przede wszystkim zmusza do refleksji międzynarodowej, ale także refleksji z pogranicza partnerstwa publiczno-prywatnego. Dzisiaj wiedza z zakresu cyberodporności i cyberbezpieczeństwa musi wykraczać poza granice poznania naukowego i musi się zmierzyć z doświadczeniem praktyków, ale także użytkowników.